Krajobraz kulturowy, a krajobraz naturalny. Patrz, to jest obiekt. No to wchodzimy. Proszę Państwa, jesteśmy na bileciki do kontroli.
To jeszcze bileciki może trzeba kupić.
No, no nie ma. Także wchodzimy. Piękny, piękny zamek. Pałacyk, tak? To jest wielki powrót z kwarantanny Bebsona.
No. Ty, ale nas nie było jeszcze tutaj.
Jesteśmy, proszę Państwa.
Ale to jeszcze nas nie było pod Opolem. Nie było nas, proszę Państwa, pod Opolem.
Tak, zamek w Dąbrowie. Wow, ale to wygląda.
Tego nie mylić z Górniczą.
Nie mylić z górniczą, zamek w Dąbrowie. To jest po prostu, zobacz. No ale czemu? Nie rozumiem tego, tego miejsca za bardzo.
Ale to tak wygląda jakby ktoś...
O, ale to jest, kurde, nie, nie wejdziemy tu.
Bo to tak wygląda, jakby ktoś po prostu otworzył te drzwi dzisiaj.
Nie no, Uniwersytet Opolski. Tutaj normalnie kamery. My tu nie wejdziemy, misiu. No ale też...
No chodź zapytamy.
No zapukaj. Patrz, jak to fajnie wygląda, ja cię kręcę. Może to jest czynne w jakieś dni.
Tu coś jeszcze jest oprócz nas.
Patrz, jaka wieża. Ogólnodostępne wejście. Ale z...
Ale ta furtka nie była żadna złamana, tak jakby ktoś, ktoś dzisiaj na kluczyk otworzył.
Tak, bardzo ładna wieża. Pulchniutka. Pięknie to wygląda. Z zewnątrz to wygląda cudownie. No ale z drugiej strony, mistrzu, nie dziwię się, że jest to tak poblokowane.
No no, to pałacyk rozkradli.
Patrz, jak tam jest parczyk fajny z lampami. Widzisz ta dróżka?
No nie wiem, to, to tak wygląda wszystko, jakby jakiś ten opiekun obiektu tu gdzieś tu był, czy coś.
Kartusze to są? Jezus Maria, ten balkon. Coś cudownego, ale ktoś miał pomysła. Tak to ładnie wygląda.
Zobaczymy jeszcze nie jeden balkon taki. Przecież były takie balkony nawet ten, nie wiem, coś
O kurczę, jaki tu, jaki tu klimacik jest fajny.
gdzieś nawet pod Wrocławiem.
Widziałeś? Dobrze zabezpieczone.
No normalnie do średniowiecza się przenieśliśmy.
Powiem ci, że dobrze zabezpieczone. Nie mamy szans. Nie masz, kolego, szans.
O furtki ktoś zapomniał zamknąć.
Nie, to nie. Ja myślę, że to jest do zwiedzania. Ale nie dzisiaj. Ale patrz, jaki to jest... Jo!
E, nawet tutaj fajnie było przejść.
Patrz, jaki klimacik. No dobra, przejdźmy jeszcze tu dookoła. Tutaj też jakieś...
A co tam Darek mówił o tej mojej kwarantannie?
<laughs> Ja wiem. Nic. Patrz. Kamerka za kamerką. Fajnie to zrobili.
Myśmy się kiedyś kamerkami przejmowali.
Nie, ale to widać jest obiekt taki chroniony raczej. Wow, ale ma solidny mur. Chłopie, widziałeś tutaj?
To jest piękne, to jest piękne.
Jaka ładna studnia obrośnięta. I tutaj. Ty, tu też coś jest po prawej stronie. To chyba kościółek, tak. A tutaj państwo z Urbexowiczów rozwalili mur. Tak?
I co, zadowolony ze spacerku?
Tak. Ale patrz jaki... Dobrze, że tu podjechaliśmy jako pierwszy obiekt. Ale patrz, jak to wygląda. Ja cię kręcę. Świetnie, nie?
Aha.
No dobra, to wracamy do auta. Tak?
Tak, Maciusia. Przecież jeszcze pięć obiektów mamy.
Tak, nie będzie... Czekaj, czekaj, chyba...
Mnie najbardziej ten ośrodek jakoś tak się ciekawi.
Chyba nie wejdziemy teraz.
Jakoś tak mnie najbardziej ten ośrodek ciekawi.
Tędy chyba nie wejdziemy. Dobra, chodź.
A tu nie, jajka by się przecisła.
Piękne miejsce, proszę państwa, no ale ktoś to cudeńko dobrze za zabezpieczył. Chyba maczałeś paluchy.
Przed bajlą, przed bajlą.
Przed nami, chyba maczałeś paluchy w tym, co? <laughs>
O Maciuś, ale... Wiesz, jak to by się mogło skończyć, jakby nie zabezpieczyli.
No, tak jak większość obiektów. Ale tu jest klimacik, patrz jak tu jest cudownie. No dobra, proszę państwa, siódma rano, pierwszy obiekt zaliczony, ale nie tak jakbyśmy chcieli.
I lecimy dalej w podróż. Dziękujemy miłego, choć i tak tego nie puścimy. <laughs>